Następny kocioł ze stajni OPOP H5. Kocioł, który można by nazwać kotłem dolnego spalania z ciekawym mechanizmem rusztu. I ruszt, który się otwiera. Kocioł, który nie zawiera w ogóle elektroniki. Jest kotłem do podłączenia grawitacyjnego. Zobaczcie, jak to działa, jakie przekroje. Ma oczywiście krótki obieg przy rozpalaniu, przy dokładaniu. I tak to wygląda. Kociołek H5 od OPOP-u. To jest wersja 26 kW.